W Kalifornii. Wiadomo, wszyscy obserwujemy tą sytuację. Robiłam ostatnio na ten temat materiał. Jakie są ostatnie tutaj nowości? Otóż w tym momencie wiadomo już, że albo przygotowuje się marynarka, albo już wkroczyła w akcję. Tak więc marynarze również prawdopodobnie będą tutaj do tej ochrony włączeni, a nie tylko Gwardia Narodowa. Wczoraj w nocy, wieczorem w nocy sytuacja w Kalifornii nie zmieniła się, a wręcz przeciwnie, można powiedzieć, że było jeszcze gorzej. Wandale czy też antifowcy, ludzie, którzy prawdopodobnie zostali opłaceni, ponieważ można to również wywnioskować po tym, że mieli mnóstwo znaków przygotowanych, wydrukowanych, tak jakby oczywiście ktoś tutaj to zorganizował odgórnie. Nie jest to żaden ruch oddolny, kiedy można zaobserwować, że setki ludzi trzymają jakieś transparenty, które są wszystkie identyczne. Tak więc na 100% jest to zorganizowane, opłacone przez kogoś. No ale ci, którzy dołączają się tego w sposób tak zwany organiczny, pewnie nawet nie wiedzą, do czego dołączają. Wczoraj wieczorem, wczoraj w nocy bandziory opanowały autostradę w Los Angeles, w okolicach Los Angeles. No i kontynuowane tutaj były ich działania. Oczywiście podpalali, oblewali benzyną samochody, a następnie je podpalali. Tak więc absolutnie nic tutaj nie było lepiej. Ale jak wygląda reakcja mediów społecznościowych czy też polityków z Kalifornii? No wyobraźcie sobie, że politycy z Kalifornii absolutnie tutaj nie podnoszą alarmu. Mówią, że w większości są to pokojowe protesty. No widzieliście sami, jak te pokojowe protesty wyglądają. Niektórzy mówią, że wszystko jest pod kontrolą, że policja Los Angeles wszystko ma pod kontrolą, ponieważ oni są bardzo dobrze przeszkoleni w radzeniu sobie z takimi właśnie sytuacjami. Ale sytuacja absolutnie nie jest pod kontrolą. A jeszcze była bardzo śmieszna sytuacja, albo może żałosna, a nie śmieszna, kiedy jeden z takich polityków właśnie wypowiadał się na ten temat w stacji bodajże CNN, ale nie jestem pewna, a w tle było pokazane Płonące miasto. Ale ta pani obstawała przy tym, że absolutnie tutaj w większości są to pokojowe protesty. Tak więc takie się rzeczy dzieją. Jeżeli chodzi o administrację Trumpa, to administracja Trumpa nie wyklucza, że zostaną postawione zarzuty, oskarżenia wobec Gavina Newsoma, który jest oczywiście tutaj gubernatorem Kalifornii, ale również wobec pani Bass, która jest burmistrzem Los Angeles. Tak więc to już jest bardzo poważnie rozważane, ale Gavin Newsom nawołuje, żeby Donald Trump wycofał Gwardię Narodową z Los Angeles, mówiąc, że przez to jest jeszcze gorzej, mówiąc, że jest to sztucznie wywołany chaos, sztucznie wywołana panika i w ogóle nie potrzeba takich tutaj działań podejmować, jak wysyłanie Gwardii Narodowej, żeby wkraczali na ulicę Los Angeles. Gavin Newsom również zapowiedział, że nie wyklucza z kolei on pozwu sądowego przeciwko Donaldowi Trumpowi. Oczywiście w związku z zaistniałą sytuacją. Tak więc są eskalacje. No i jeszcze tutaj niedawno mieliśmy oczywiście pożary w Kalifornii i również władze tego stanu no raczej nie dawały sobie rady z tą sytuacją. A teraz po raz kolejny udowadniają, że nie potrafią sobie dać tutaj rady z tą sytuacją, z którą mamy do czynienia teraz. A ludziom sprzedawane są kłamstwa po raz kolejny, tak jak to już miało miejsce podczas protestów pokojowych oczywiście kilka lat temu BLM-u w związku z wydarzeniami z George'em Floydem. I jest sytuacja, można powiedzieć, identyczna. Ten sam scenariusz. Miasta płoną, sklepy są napadane, rabowane, ale oni nam mówią w telewizji, że nic się nie dzieje i że my tak naprawdę przesadzamy. Tak więc jest identyczny scenariusz, tak jak kilka lat temu. Ciekawe, czy tyle samo ludzi się na to nabierze i jak w ogóle można zinterpretować to w taki sposób, że nie jest to nic niebezpiecznego, i że są to protesty pokojowe, jeżeli widzi się takie sceny, które przedstawiałam właśnie 2 dni temu z Los Angeles. Tak więc to jest robienie normalnie z ludzi wariatów, ale cały czas jednak próbują. Tak więc na razie poprawy sytuacji w Los Angeles nie ma. Jeszcze nie wiem, czy jeszcze będą jakieś inne dodatkowe siły wysyłane. W każdym bądź razie, no, być może dzisiaj w Białym Domu będzie jakaś konferencja prasowa, być może będzie Karoline Leavitt na ten temat oczywiście mówić i odpowiadać na pytania. A czy politycy będą cały czas obstawać przy swoim, że nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, zobaczymy. Dziwne tylko, że wydarzenia 6 stycznia były nazywane insurekcją, powstaniem i brutalnymi wydarzeniami, a te wydarzenia, które teraz obserwujemy, nie są absolutnie wydarzeniami brutalnymi, tylko jest to po prostu pokojowy protest. Natomiast jeszcze powiem pokrótce, że na przyszły weekend, to jest chyba dzień 14 czerwca, przewidziano, zaplanowano w wielu miejscach na terenie całych Stanów Zjednoczonych protesty. Oczywiście w sprawie przeciwko Donaldowi Trumpowi. Chodzi tutaj o to, że tak jak oni to nazywają, nikt nie jest królem i trzeba protestować przeciwko Donaldowi Trumpowi. I teraz pytanie brzmi następująco. Czy po tym, co teraz obserwujemy w Los Angeles, kiedy Donald Trump wyraźnie dał do zrozumienia również czynami, nie tylko słowami, że nie będzie z bandziorami negocjować, tylko że wkracza ciężka artyleria, kiedy dzieją się takie rzeczy, to ciekawe, czy to być może będzie w pewien sposób mogło odstraszyć i zniechęcić tych, którzy w tych protestach mają zamiar uczestniczyć w przyszły weekend. A być może wypadałoby zadać pytanie, zależy, ile takim ludziom ktoś zapłaci. Być może właśnie od tego to zależy, ile pieniędzy dostaną. Wtedy będą mogli się zdecydować, czy na taki protest się udać, czy nie. Tak więc być może teraz no, Soros i inni, którzy to wszystko sponsorują, będą musieli trochę stawkę podnieść. Życzę wszystkim miłego poniedziałku i słyszymy się oczywiście już niedługo. Do zobaczenia i do usłyszenia. Pozdrawiam.